Nowoczesna robotyzacja jest to robotyzacja, w której robot jest wyposażony w dużą ilość sensoryki, czyli robot czuje i robot widzi. Dodatkowo jest bardzo często sprzęgnięty z oprogramowaniem komputerowym, które umożliwia jego programowanie w czasie rzeczywistym. W związku z czym w efekcie firmy minimalizują ilość czasu potrzebnego na przezbrojenia oraz mogą posiadać bardzo unikalną relację szybkości produkcji, typowej dla długich serii, z jej jednostkowością. Czyli nawet przy produkowaniu każdego elementu pod konkretnego klienta, gdzie produkcja musi być przezbrajana pod każdą sztukę, można to robić bardzo szybko dzięki inteligentnej robotyzacji. Stanowiska inteligentnej robotyzacji są to miejsca pracy, które bardzo często są używane przez pracodawców jako element motywacyjny, dlatego że ludzie kierowani do pracy na takich stanowiskach czują się docenieni i jest to element, w którym mogą się rozwijać, mogą, mogą poznawać dużo nowych technologii. Lubią takie miejsca pracy, ponieważ zazwyczaj tam praca jest lekka i bardzo często jest to wyróżnienie dla młodych i rozwijających się pracowników. Nie bez znaczenia w robotyzacji jest też element marketingowy. Firma, która inwestuje w robotyzację, osiąga zupełnie inny poziom wizerunku w oczach swoich kontrahentów. Zyskują one nowe kontrakty dzięki temu, że są postrzegane jako firma nowoczesna, rozwijająca się, stabilna kapitałowo oraz dająca gwarancję dobrej jakości produktów.